Zamawiam i sprawdzam pączki, żeby nie stać w kolejkach do cukierni w czwartek. Zamówiłam trzech kurierów, każdego z jednym pączkiem. Dzień dobry, dziękuję bardzo. Zamówiłam pączek na Wolcie w Milk Bar Elektrownia. Najdroższy, to jest najdroższa pozycja, 26 zł za pączek. Za całość dostawy zapłaciłam 38,99 zł. To zobaczmy, jak ten pączek wygląda. Czy naprawdę wygląda tak, jak wygląda na zdjęciu i jak smakuje. Zamówienie przyszło bardzo szybko. Czekałam chyba 20 minut. To było najszybsze zamówienie. Poza tym zamówiłam też w Uber Eats i w Lisku. Dalej pokażę, jakie dokładnie pączki. Wygląda bardzo ładnie, bardzo fancy, podoba mi się. Otwieramy. Wygląda naprawdę ładnie. Ma taką różową, różową posypkę i ma tutaj różę. Czy można tą różę zjeść? Można. Ona jest spoko, tylko jest gorzka, więc nie polecam. Ile tutaj jest nadzienia w środku? Próbujemy. Dobra, to jest bardzo dobry pączek. <laughs> On jest bardzo dobry, ale nie wiem, czy za 28 zł, chyba tyle tak kosztował, nie da się zjeść lepszego pączka. Wydaje mi się, że tak. Nadzienie różane może jest troszkę lepsze niż takie klasyczne. Ciasto jest bardzo klasyczne, nadzienia jest dużo, więc to jest spoko. Ciasto nie jest suche. Ta posypka na górze jest bardzo dobra. Ale to jest taki spoko pączek. Nie wiem, czy za 28 zł, a na pewno nie za 38,99 razem z dostawą. Ale jeżeli nie będziecie mieć czasu na to, żeby postać w cukierni i poczekać, aż dostaniecie wymarzonego pączka, to to jest całkiem dobra opcja i wygląda bardzo ładnie. Dobry ten pączek?
No dobra.
On kosztował 27 zł.